Kiedy mówię, że mają problem z nami, to nie mam na myśli was, tylko wszystkich innych chrześcijan.
All them other Christians. I don't know you guys. All right, let's take a couple minutes to pray, and then let's just see what else he wants to do.
Poświęćmy teraz czas na modlitwę i zobaczmy, co Pan chce czynić. Módl się o swoje własne serce.
Pray for your own heart.
Módl się o własne zrozumienie Ojca.
Pray for your own understanding of the Father.
Niektórzy z was mają jakieś zranienia w tej sferze, z którymi muszą się uporać, ale one zostaną uzdrowione bardziej niż połowicznie.
Some of you have got some little hurdles to get over, but he will meet you more than halfway and show you what a father's like.
On pokaże wam, jaki jest Ojciec.
If you were
Jeżeli bito cię w dzieciństwie, jeżeli przydarzyło ci się coś okropnego.
beat up as a child and all the horrible things that happened, we heard part of it tonight, trafficking.
O niektórych z tych rzeczy słyszeliśmy dziś wieczór, na przykład o handlu ludźmi.
Some could have had that in your past, and you don't need to confess anything here.
Niektórzy z was mogli tego doświadczyć w przeszłości. Nie potrzebujemy tutaj niczego publicznie wyznawać, ale ważne jest, żebyś powiedział, to było ciężkie, ale się zdarzyło i dlatego chcę poznać Ciebie jako Ojca.
Public, it's not important, but what it is important is you say, now this one's tough, but I can tell it's true, so I want to know what you're like as a father. And you just take your biggest need at the moment.
I przedstawcie Mu to, co jest waszą największą potrzebą w tym momencie.
Some of you, you already understand this.
Niektórzy z was to dobrze rozumieją, już w tym jesteście.
You're in. So what I want you to pray for is that God will actually enable you with the divine grace to make Father known to this world.
Dlatego módlcie się o łaskę, abyście mogli objawić Ojca temu światu. Ojca, niech to będzie wołaniem twojego serca.
Father, because that's the cry of every heart. So you just pray out loud.
Módlcie się głośno, ciche modlitwy zachowajcie na wizytę w Starbucksie.
Keep the quiet prayers for Starbucks right now.
Módl się tak, żebyś słyszał, że się modlisz.
Just pray over yourself to where you can hear yourself pray. I want you to pray over yourself, and we'll pray for each other in a moment.
Módl się o siebie, a za chwilę pomodlimy się o siebie nawzajem.
Yeah.
Po prostu się módl.
Just pray. Just pray.
Jakakolwiek była twoja reakcja na to, co usłyszałeś, módl się stosownie do tej reakcji.
Just however you respond to what you've heard, just pray regarding that.
Ojcze, modlimy się o uzdrowienie serc w kwestii ojcostwa.
Father, we pray for the healing of hearts on this father issue,
O to, byś dał wielką odwagę tym, którzy zostali wykorzystani.
that you'd give great courage to those that were abused.
Przynieś im scalenie.
Bring people into wholeness.
Połóż rękę na czyimś ramieniu, chcę, żeby oni to otrzymali.
Put a hand on somebody's shoulder. I want you to pray that they get it. I want you to pray that they get it.
Módl się o to, żeby ta osoba to otrzymała, żeby objawienie Ojca było dla niej tak jasne, jak rozmowa w cztery oczy córki z jej tatusiem, jak rozmowa między ojcem a synem, która zmienia życie człowieka.
Just pray that this revelation of the Father would be so clear that we would have father-daughter moments, we'd have father-son moments that change people's lives. Thank you, Lord God.
Dziękuję Ci, Panie Boże.
Just continue to pray for them.
Módlcie się, módlcie się modlitwami, które przerażają, modlitwami ekstremalnymi.
Pray scary prayers, would you? Pray the extreme ones. Their dreams
Ich marzenia znajdują się w sferze tego, co niemożliwe.
have to be in the realm of the impossible.
Jest niezmiernie ważne, abyśmy marzyli o rzeczach, które są niemożliwe.
It's vital. It's vital that we dream the impossible things.
Objaw Ojca.
Yeah, make the Father manifest.
Dziękuję Ci, Panie.
Thank you, Lord.
Dziękuję Ci, Panie.
Thank you, Lord. Okay, we're going to pray one more thing together.
Pomodlimy się o jeszcze jedną rzecz. Zwróćcie proszę uwagę na to, co mówię.
Just give me your attention for a moment.
W 20 rozdziale Ewangelii Jana Jezus powiedział: jak Ojciec mnie posłał, tak ja was posyłam.
In John 20, Jesus said, as the Father sent me, I send you. That basically is telling us the assignment he came with to reveal the Father is now our assignment.
I to zasadniczo mówi nam o tym, że zadanie, z którym On przyszedł, zadanie objawienia Ojca, jest teraz naszym zadaniem.
As the Father sent me.
Jak Ojciec mnie posłał.
The primary purpose of his coming is to reveal the Father.
Podstawowym celem Jego przyjścia było objawienie Ojca. Ojciec zostaje objawiony i uwielbiony przez to, że Jego ludzie mają pragnienia.
The Father is revealed and glorified through his people having desire and having them fulfilled.
I te pragnienia zostają spełnione.
I mean, who would have thought of this?
Któż za tym nie pójdzie? Reprezentuję piąte pokolenie pastorów od strony mego ojca i czwarte od strony mojej mamy.
I'm a fifth generation pastor on my dad's side of the family, fourth on my mom's.
To wspaniałe dziedzictwo, jestem za nie bardzo wdzięczny.
And it's a wonderful heritage. I'm so thankful, but I need to let you in on a little secret.
Ale zdradzę wam pewien sekret. Moi rodzice nigdy nie chcieli ze mną rozmawiać o służbie.
My parents never once talked to me about ministry.
Oni po prostu mieli nadzieję na to, że pójdę do nieba.
They were just hoping I would get to heaven. Their whole dream for me was, oh God,
Ich jedyne marzenie co do mnie wyrażało się w słowach: o Boże, pomóż mu tam trafić.
help him to make it. <laughs>
Jest pewien aspekt Pana, który musi zostać objawiony przez ciebie patrzącego na piersiówkę.
There's something about the Lord that is supposed to be revealed through you looking at a flask. See, when I pray for cancer, I expect it to be healed.
Widzicie, gdy modlę się o raka, oczekuję, że nastąpi uzdrowienie. Ale dlaczego On daje mi piersiówkę, której nie wykorzystam?
But why would he give me a flask I won't use? It shows me more about his nature.
Po to, żeby objawić mi swoją naturę, po to, żeby pokazać mi, jaki jest.
It reveals more to me about what he's like.
Byłem pewnego dnia nad jeziorem, modliłem się tam i wrzucałem do wody kamyki.
I was sitting by the lake one day and I was throwing little rocks. I went there to read and pray, and I was throwing little rocks in the water, and these little perch get up and eat the rock and then spit it out.
Poszedłem tam, żeby czytać i modlić się, ale wrzucałem też kamyki. Podpływały małe okonie i chwytały te kamyki, a potem je wypluwały.
I was tormenting them.
Dręczyłem je. To jest to, co robisz, gdy masz wyższy status w stworzeniu.
So this is what you do when you're the superior creation. You know, so that's bad, isn't it?
To jest złe, prawda? Wtedy przyszła mi do głowy pewna myśl.
So I just had this thought cross my mind.
Ciekawe, czy zjadłyby pszczołę, ponieważ pszczoła ma żądło.
I wonder if they would eat a bee, because bees have stingers.
Gdy tylko to sobie pomyślałem, z mojej lewej strony w kierunku prawej nadleciała pszczoła.
As soon as I thought it, a bee comes flying from my right to my left, stops in front of me, stops flying, drops into the water, and a fish comes up and eats it.
Zatrzymała się przede mną. Przestała lecieć. Wpadła do wody. A wtedy wypłynęła ryba i zjadła ją. Chyba sobie żartujesz.
You got to be kidding.
Czy on zwraca uwagę nawet na takie rzeczy?
He pays attention to that stuff too?
Mówię wam, On chce, żeby ludzie dowiedzieli się, jaki On jest.
I'm telling you, he wants people to know what he's like.
Ale najpierw sami musimy to uchwycić.
But we got to get it first.
Tak więc na to poświęcimy kilka minut.
So here we're going to take a few minutes for this. I'm going to ask you to pray.
Chcę, żebyśmy o to się modlili. Nie mam nic przeciwko temu, żebyście wyszli z rzędów i nakładali ręce na ludzi.
Pray for somebody around you. You know what? I don't care if you cross the aisle and just start laying hands on people. What I want you to pray, though, is I want you to pray, God, awaken the capacity for the dream.
Chcę jednak, żebyście się modlili, aby Bóg obudził w ludziach zdolność do marzeń, ponieważ religia zabiła to w tak wielu osobach.
Because religion has killed it in so many people. A lot of you started a dream, disappointment has really messed you up.
Niektórzy z was mieli marzenia, ale przyszło rozczarowanie i teraz staracie się jedynie jakoś dotrwać.
So you've just been just trying to make it. No, God doesn't want to just have you make it. He wants you to have a full impact on the world around you.
Ale Bóg nie chce, żebyś jedynie przetrwał, On chce, żebyś wywarł pełny wpływ.
So if you would, just, you've been here a long time, but you came knowing that, right?
Wiem, że to trwało długo, ale przyszedłeś wiedząc o tym.
Yeah, it's your own fault. You came, you know.
Wiedziałeś, na co się piszesz, to twoja wina.
Banning's dad years ago says we need to change the name of Bethel.
Tata Benny parę lat temu powiedział, że musimy zmienić nazwę Betel na Udenego, otwarte na okrągło, niekończące się spotkanie.
We're going to change the name to Denny's. Always open. It's just, meetings never end. So, all right. So put a hand on someone next to you and just begin to pray.
Połóż ręce na kogoś obok ciebie i zacznij się modlić.
I want you to pray, God, release the capacity of dream, increase the capacity for the dream.
Módl się o to, żeby Bóg uwolnił zdolność do marzeń i żeby zwiększył tę zdolność. Panie, przywróć to, co zniszczyła religia.
Restore, Lord, what religion has destroyed.
Przywróć to, co zniszczyli ludzie mający dobre chęci.
Restore what well-meaning people have destroyed.
Rozbudź zdolność do marzeń, rozbudź zdolność do tego, co nierozsądne.
Awaken the capacity for dreams. Awaken the capacity for the unreasonable.
Tak.
Yes.
Niech ugną się niemożliwości.
Let impossibilities bow.
Niech zegną swe kolana przed Jezusem.
Bow their knee to the name Jesus.
Dzięki Ci, Panie.
Thank you, Lord.
A teraz poproście Pana, żeby to podwoił, by dał wzrost nie mający oparcia w rozsądku.
Now just ask the Lord to double it. Just double it. Just unreasonable increase.
Nie wymierzony, zaprojektowany wzrost, ale wzrost nie mający oparcia w rozsądku.
Unreasonable increase. Not measured, projected increase.
O taki Cię prosimy, Panie.
Unreasonable increase, Lord.
Ekstremalny, skrajny wzrost, Panie.
Extreme, extreme increase, Lord.
Skrajny wzrost, Panie.
Extreme increase, Lord.
Ekstremalny wzrost, Panie.
Extreme increase, Lord. <laughs> Wonderful Jesus.
Cudowny Jezu. Cudowny Panie.
Wonderful Lord.
Dobrze, kontynuujcie i doprowadźcie to do końca.
Okay, go ahead and wrap it up. And thanks, Lord.
Dzięki Ci, Panie. Dziękuję, dziękuję Ci, Panie.
Thank you, thank you, Lord. I believe that, how many pastors do we have here?
Wierzę, że... Ilu mamy tutaj pastorów? Ilu jest pastorów?
How many pastors?
Rozejrzyjcie się po sali.
Okay, look around the room.
Czuję, że Pan zamierza użyć wielu spośród was, pastorzy, wiele spośród waszych małżonek, członków zespołu, którzy są tutaj obecni, ewangelistów, proroków, misjonarzy itd., jako architektów budujących kulturę marzeń.
I feel like the Lord is going to use many of your pastors, your spouses, the staff people that are here, the evangelists, the prophets, missionaries, etc., as architects for building a dream culture.
To jest naprawdę coś ważnego.
It's really important.
Macie dostęp, macie przystęp do czegoś, co jest tutaj obecne i dostępne w duchu.
You have access to something here in the Spirit.
Pokaz za pokazem, zarówno te dobre pokazy, jak i te złe, odbywają się z powodu wyobrażeń.
Show after show after show, good and bad, down on the strip, are there because of imagination.
Jest wolność i swoboda.
There is a liberty and a freedom, an approval, if you will, for creativity, for dreaming, for thinking outside the box.
Albo jeśli wolicie, przyzwolenie i aprobata dla kreatywności, dla marzeń, dla nieschematycznego myślenia. Ludzie zarabiają niesamowite ilości pieniędzy, ponieważ postanowili myśleć nieschematycznie.
People are making extraordinary amounts of money because they have chosen to think outside the box. And I'm not talking about shows, although it could involve that.
I nie mówię tutaj o jakimś widowisku, chociaż ono może się w tym zawierać.
I'm talking about the church thinking free again.
Mówię o Kościele, który znów będzie wolny w myśleniu, który zacznie myśleć ze względu na wolność, który zacznie snuć marzenia wykraczające poza to, czego się oczekuje.
Thinking because we're free. The ability to dream outside of just what's expected.
Nie bądź zaskoczony, jeżeli Bóg umieści w tobie marzenie, które będzie się wydawało zbyt naturalne, aby miało duchowe znaczenie, ponieważ On ma coś takiego w zwyczaju.
Don't be surprised if the Lord drops a dream in you that seems to be too natural to be spiritually important. Because he has a habit of doing that.
On ma w zwyczaju pracować poza tym, czego oczekujemy, ponieważ On wie, że potrzebuje piersiówki, której nie będę mógł użyć.
He has a habit of just working outside of how we expect, because he knows that I need a flask that I can't use.
On to wie, ponieważ wie, że ma w swej naturze coś, czego nie poznam, otrzymując coś, co będę mógł wykorzystać.
He knows it because he knows there's something about his nature that I'm not going to get by getting what I can use.
Jest coś, co On chce mi objawić, czego w inny sposób nie zobaczę.
There's something he wants to reveal to me I can't get any other way.
W tej wolności, w tej swobodzie, by myśleć i marzyć, i budować, i realizować.
In this freedom, this liberty to think and to dream and to build and to realize, you know what?
Czy wiecie, że tak naprawdę budujemy tutaj coś, co przeobrazi miasto?
We're actually building something for the transformation of a city, the transformation of a nation.
Budujemy przeobrażenie narodu. Właśnie to robimy.
This is what we're doing.
Tutaj, w tej sali.
In this room, it's filled with architects, architects of culture.
Ona jest pełna architektów, architektów kultury. Chciałbym to naszkicować i uchwycić.
And I want to go after this thing tomorrow.
Mam nadzieję, że uda się to zrobić rano.
Hopefully be able to go after this in the morning.
Ale ta rzecz związana z kulturą jest naprawdę bardzo, bardzo poważna.
But this culture thing is really, really a big deal. So I want to pray for you.
Chcę się o to pomodlić, a potem pomodlimy się o parę osób.
Then we're going to pray for a few folks, and we'll go home. All right.
Ojcze, proszę Cię o to, abyś uwolnił niezwykłą łaskę,
Father, I ask that you would release an unusual grace, an unusual anointing.
nietypowe namaszczenie.
In fact, I'm asking a summons, like an invitation to a party, that you'd release a summons to every individual to a lifestyle of fulfilled dreams that was never thought to even be possible.
Proszę Cię o wezwanie będące niczym zaproszenie na przyjęcie. Proszę Cię o to, żebyś wezwał osoby, które mnie słuchają, żebyś zaprosił je do życia spełnionych marzeń, które dotąd nikomu nie wydawało się możliwe.
That in this room would be those who shape culture, those who define things, define the understanding of God for a city.
Proszę Cię o to, żeby byli tutaj obecni ci, którzy kształtują kulturę, którzy definiują zrozumienie Boga na poziomie miasta. Niech ta łaska będzie dana ludziom, którzy tego słuchają, kościołom, abyś został objawiony takim, jakim jesteś, w tak głęboki sposób, przez ludzi, którzy pracują w doskonałej harmonii z Tobą.
That that grace would be given to people in this room, to churches, and that you would be revealed for who you are so profoundly through a people that work in perfect harmony with you. We've already said yes to the big picture.
My już powiedzieliśmy tak temu obrazowi.
Now help us to walk it out.
Pomóż nam w tym chodzić.
I pray that the dreams would come in the night, but they'd also come in the day.
Modlę się, żebyś dał nam sny w nocy i marzenia za dnia.
I pray especially during worship.
Modlę się szczególnie o czas uwielbienia. Zwróćcie uwagę na to, jakie pragnienia powstają w was w czasie uwielbienia.
Pay attention to your desires when you worship, folks. I pray especially during worship that there would be a heightened sense of purpose that even goes outside of the worship expression.
Modlę się, żeby w czasie uwielbienia wzrastało w nas poczucie celu, wychodzące poza naszą ekspresję w uwielbieniu.
And I pray this, that you would be exalted.
Modlę się o to, abyś był uwielbiony w potężnym, potężnym imieniu Jezusa.
In Jesus' mighty, mighty name, amen.
Amen.
Let's give an offering of thanks to God.
Oddajmy chwałę Bogu.
We bless you, Lord. Yeah, we do. Thank you, Lord.
Wspaniały jesteś, Panie.
Wonderful Lord. Wonderful Lord.
Wspaniały Pan. Wiem, że ciężko jest wam stać, ponieważ tak długo mówię.
Now, I realize the ability to stay very long is hard at this point because I talk so long.
Dziś wieczór będę mówił krócej.
So I will be brief tomorrow night. But I do want us to pray for a few things.
Chcę, żebyśmy pomodlili się o parę rzeczy.
The Lord wants to set people free from migraines.
Pan chce uwalniać ludzi od migreny.
So I'm going to call out several things right now.
Wywołam teraz parę spraw i nie ociągajcie się. Jeśli powiem migrena, podnieście ręce, będziemy to łamać.
Don't be slow. Just put your hand up if that's you. Migraines, he's breaking off, especially those who have had it for 10, 20, 30 years, a cycle of migraines.
Szczególnie w stosunku do tych, którzy zmagają się z tym przez 10, 20, 30 lat.
The thing gets broken tonight.
Mają cykliczne migreny, to będzie złamane. Dziś wieczorem.
There's arthritis specifically.
Dalej, artretyzm, ból w odcinku szyjnym uwarunkowany genetycznie.
There's degenerative condition, especially in the neck area, degenerative conditions, and the Lord's not just going to remove pain.
I Pan nie ograniczy się jedynie do usunięcia bólu. On nie jest środkiem przeciwbólowym.
He's not a painkiller. He's a creative God who restores what's broken.
On jest twórczym Bogiem, który odnawia to, co się popsuło.
And so We're going to see the Lord touch people who have that issue.
Zobaczymy, jak Pan dotyka ludzi, którzy mają ten problem. W pomieszczeniu jest osoba chora na raka.
There's cancer in the room. And I hate cancer. I believe that we're supposed to look for the most impossible cases and run after them.
Nienawidzę raka, wierzę, że musimy szukać najbardziej beznadziejnych przypadków i je ścigać.
In the same way that David ran at Goliath, we're to find our Goliath, which I believe cancer is the Goliath of at least the American church, and we're to run at the thing with a rock that God has given us.
Tak jak Dawid ruszył na Goliata. Wierzę, że rak jest takim Goliatem, przynajmniej dla Kościoła w Ameryce. Musimy ustrzelić go kamieniem, który Bóg nam dał.
And anyone with cancer in the room, put your hand up, because we're gonna pray for you.
Osoby z rakiem w tym pomieszczeniu, podnieście ręce, będziemy się o was modlić.
Here, just put your hand up.
Podnieście ręce, widzę was tutaj, tutaj i tutaj.
All right, over here, over there. All right, good. All right, back over here. All right, good.
Zobaczymy rzeczywisty przełom i rzeczywistą zmianę.
Good. Well, we're going to see a real breakthrough, a real change. You came tonight hoping for a miracle.
Przyszliśmy tu dziś wieczór z nadzieją na cud.
And miracles do not take hours of prayer.
Cuda nie wymagają wielu godzin modlitwy.
I mean, that's, I'm fine with that, but he's actually fairly quick.
Ja nie mam z tym problemu, ale to dzieje się całkiem szybko. Osoby z migreną, podnieście wasze ręce.
So the migraines, put your hands up if that's you.
Jest tutaj ktoś, kto ma pewien rodzaj, ma jakieś uszkodzenie w obszarze zatok.
There's somebody here who has got some sort of a, there's damage done in the sinus area.
Nie jestem pewien, czy chodzi o raka, być może chodzi o grzybicę.
I don't know if it's a cancer in there, if it's a fungus, if there's something going on inside the sinuses where you actually need, you need a miracle because it's not something that they can fix.
Coś się dzieje wewnątrz zatok. Potrzebujesz cudu, bo to nie jest coś, co można łatwo uleczyć. Gdzie jest ta osoba? Ty tutaj, tak?
Who is that?
Dobrze.
Is that you right here? All right, all right.
Parę lat temu mieliśmy w Dallas pewną sytuację.
We had a situation in Dallas a few years ago where a guy had eaten bad meat, worms went to his brain, and they established nests all around his brain.
Otóż robaki dostały się do mózgu pewnego człowieka i zbudowały rodzaj gniazda wokół jego mózgu.
They were able to treat him and kill the worms, but the nest had crystallized, and he was dying.
Można było go leczyć i zabić te robaki, ale to gniazdo uległo krystalizacji i on umierał. On był tak nafaszerowany lekami, że wprowadzili go do pomieszczenia jak jakiegoś zombie.
He was so heavily drugged, they just literally just walked him like a zombie into the room.
On przyjął modlitwę i czułem, jak ta rzecz zostaje usunięta, ponieważ to był duch.
Received prayer. I felt this thing lift off of him because it was a spirit, which I didn't know when we started.
Nie wiedziałem o tym, gdy zaczynaliśmy się modlić, ale to zostało z niego zdjęte.
But it lifted off him. And I asked him, and in his drugged state, I said, do you feel that thing leave?
On był na lekach, spytałem go, czy czuje, że to odeszło, on kiwnął głową.
Nodded his head. 3 days later, it's completely normal.
3 dni później był całkowicie normalny.
So I feel like there's things like this that the Lord wants to completely heal right now.
Tak więc czuję, że Pan chce całkowicie uzdrowić tę rzecz w zatokach właśnie w tej chwili.
So, all right.
Dobrze? Jest też ktoś, kto miał złamanie w prawej kostce, to się nie zrosło prawidłowo.
Anything I call, oh, there's also someone who has broken the right ankle, did not heal correctly.
Pan to uzdrawia.
The Lord is going to heal that. There are people here.
To ty, tak?
Is that you back over here?
Dobrze.
All right, this will be fun because you might want to just check it right now.
Sprawdź to teraz. Sprawdź teraz swoją kostkę.
Check the ankle right now.
Po prostu sprawdź.
Yeah, just check it.
Stań na tej nodze.
Stomp on the thing. Do something.
No i jak?
Yeah.
No i jak?
How is it? How is it?
Co z tą kostką?
How is the ankle?
A z twoją?
How is yours?
Czy wszystko dobrze?
Yeah. Is it all good?
Co on mówi?
What do you say?
Wszystko dobrze.
It's all good. All good's good.
Wszystko dobrze, alleluja.
All good's really good. All right.
Jest też ktoś, kto ma ranę, nie wiem do końca jaką, ale chodzi o całą prawą nogę.
So all of you with, there's also somebody that has an injury. I don't understand this one. I It has to do with the entire right leg.
Nie wiem, czy ten ktoś ma tam pręt, czy jest to raczej uszkodzenie nerwu.
I don't know if there's a rod in there. I don't know if there's nerve damage.
To może być uszkodzenie nerwu albo słabość pozostała po wypadku, która utrzymuje się mimo rekonwalescencji.
It kind of feels like there may be like nerve damage or weakness there from past injury. It's just not developed as it should be. It's not necessarily painful, but it's in a weakened state, and it's that way constantly.
To niekoniecznie jest bolesne, ale ta noga jest słaba. O kim mówię, ponieważ Pan to uzdrowi.
What is that? Because the Lord is going to restore that right over here.
Tam. Czy chodzi o wszystkie trzy osoby tam?
All right, we got, three right up there.
Jestem zachęcony, widząc trzy osoby z tym samym problemem w jednym miejscu.
I always get encouraged when I see the same condition together like that, because it's an unusual coincidence, and that's part of the language of the Spirit.
To nietypowy zbieg okoliczności, ale wierzę, że jest to część języka ducha.
So we got more over here. All right, right here.
Tam jest jeszcze ktoś, dobrze?
All right, if I don't see you, you still have permission to get healed.
Jeśli cię nie zobaczę, to wciąż masz pozwolenie, aby zostać uzdrowionym.
All right? All right, migraines, arthritis, especially the issue with the neck, all the things I just called out.
Migreny, artretyzm, szczególnie problemy w odcinku szyjnym. Niech podniesie swe ręce każdy, kto to ma.
Everybody raise your hand that has it, all right? Put your hand up high, all right?
Trzymajcie je w górze. Ojej, wygląda na to, że dużo będzie się działo.
Wow, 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 look at that. There's going to be a bunch of stuff happening. Hold on.
Kość ogonowa, złamana kość ogonowa.
Tailbone, broken tailbone.
Czy jest tutaj ktoś ze złamaną kością ogonową, która nie zrosła się prawidłowo?
Anybody here broken a tailbone that did not heal correctly? Wave your hand at me. Right here?
Pomachaj ręką tutaj i tam.
Oh, that's awesome.
Dobrze.
Right, okay. Let me ask this.
Posłuchajcie.
Is there any lady here that broke the tailbone in giving delivery to your child?
Czy jest tutaj kobieta, której kość ogonowa uległa złamaniu w trakcie porodu? Gdzie? Tutaj. To jest niezwykłe.
Where? Right here? Is that right? Oh, this is awesome. Right back over here?
Tutaj z tyłu.
All right.
Mówię ci, Jezus to uzdrawia,
I'm telling you, Jesus is restoring that because he is vindicating what was stolen from you in childhood.
ponieważ On wskazuje na to, co zostało ci skradzione. Usiądź i sprawdź to.
Sit down now. Check it out.
Obie usiądźcie.
Just both of you just sit down.
Nie chcę, żebyście zrobiły to, co widziałem, że zrobił ktoś inny, kiedy poprosiłem go, żeby sprawdził, czy został uzdrowiony.
Just do. I won't have you do what I've had others do. I've had them sit down hard. One lady actually jumped up in the air, landed on her butt in the chair, which could have broken the tailbone.
Pewna pani podskoczyła i wylądowała na krawędzi krzesła. Tak naprawdę to mogło złamać jej kość ogonową, ale została całkowicie uzdrowiona.
She was completely healed. I'm not going to have anyone lay hands on the tailbone.
Nie chcę, żeby ktokolwiek nakładał ręce na kość ogonową.
So you can rest, be comfortable.
Możecie się zrelaksować.
But the Lord's going to heal you tonight, all right?
Ale Pan was uzdrowi.
The Lord's going to heal you.
Podnieście jeszcze raz wasze ręce.
Put your hands up again.
Jeśli masz problem z jakąkolwiek z tych rzeczy, które wywołałem, rozejrzyjcie się.
If you raise it for anything I called out, all right? All right, now look around you. Those of you without your hands up, guess what?
Do tych, którzy nie podnieśli rąk, zgadnijcie, co mam dla was.
You're on the ministry team.
Jesteście w zespole usługującym.
Okay, now listen carefully.
Słuchajcie uważnie, oto co chcę, żebyście zrobili.
Here's what I want you to do. I want you to go to someone with their hand up.
Podejdźcie do osoby, która podnosi rękę. Nie chcę, żebyście podchodzili do swoich małżonków z tego powodu, że już się o nich modliliście.
I don't just want husbands and wives. The reason? You've already prayed for them. I want you to have fresh meat.
Potrzebujecie świeżego mięsa, tego, o czym do tej pory nie myśleliście.
<laughs> Something you don't know anything about, all right?
Zróbcie coś takiego.
But here's what I want you to do. Hold your hand up high until somebody comes to you.
Trzymajcie swe ręce w górze, dopóki ktoś do was nie podejdzie. Ci, którzy podchodzicie, słuchajcie, jeszcze się nie módlcie.
Those of you that are going to them, listen to me. Do not pray yet. Wait till I give you instructions.
Poczekajcie, aż dam wam wskazówki.
All right? Go to someone with their hand up.
Podejdź do kogoś z podniesioną ręką. Podejdź, ale jeszcze się nie módl, choć wiem, że cię korci.
Just go to them. Don't start praying yet, as tempting as it is. All right? Put your hand down as soon as somebody comes to you.
Gdy tylko ktoś do ciebie podejdzie, opuść swoją rękę. Rozejrzyjcie się po pomieszczeniu. Jeżeli ktoś o kogoś modlicie, trzyma ciągle podniesioną rękę, to opuśćcie mu ją.
Okay, look around the room. If you're about to pray for somebody that still has their hand up, would you pull it down for them?
Pomachaj ręką, jeśli cię przeoczyliśmy, ponieważ nie widzę żadnej ręki w górze.
All right. Now wave your hand at me if we missed you, because I don't see any hands up. Right here. All right. Somebody's with you there.
Tutaj, dobrze, tam ktoś jest.
All right.
Dobrze.
Wave it at me. All right.
O, tam też ktoś jest.
Here's, oh, right over here. We need somebody. This gentleman, put your hand up again.
Potrzebujemy kogoś dla tego pana.
I need somebody right up, halfway up the aisle there.
Podnieś rękę jeszcze raz. Potrzebuję kogoś tam, w środku rzędu.
Excellent. Okay, perfect.
Wszystko, co potrzebujecie zrobić, jest bardzo proste.
Got it. Here's all I need you to do. It's very simple.
On jest uzdrowicielem, on uzdrawia.
He's the healer. He does the healing. What I want you to do is you got to find out what's wrong.
Wszystko, co potrzebujecie zrobić, to po pierwsze, dowiedzieć się, co jest nie tak.
Those of you that need the miracle, they don't need your history. They just need a target.
Do tych, którzy potrzebują cudu, nie opowiadajcie swojej historii, tylko powiedzcie, co wam dolega.
Okay, keep it as brief as you can, <laughs> because you could depress them. That wouldn't be good. Just give them a target.
Moglibyście ich przygnębić, a to nie byłoby dobre.
Number one. Number two, lay hands on them.
Po drugie, połóżcie na nich ręce, na przykład na ramieniu.
Put your hand on their shoulder. If they have a problem, for example, in that part of their neck, lay your hands there.
Jeśli problem jest w karku, połóżcie rękę na karku.
If it's a tailbone, put your hand on their neck.
Jeśli problem jest w kości ogonowej, połóżcie rękę na karku.
Just ask the anointing to travel, all right?
Namaszczenie będzie się przemieszczać. I kiedy się modlicie, jeszcze jedno.
And as you pray, shh, shh, one more thing.
Kiedy się modlicie, chcę, żebyście zgromili dolegliwość, abyście rozkazali jej opuścić ciało.
As you pray, I want you to rebuke the affliction. I want you to command it out of the body. Holy Spirit, I ask that you'd come with power now.
Duchu Święty, proszę, żebyś teraz przyszedł z mocą.
We break now the cycle of migraines.
Łamiemy teraz cykl migreny.
I break that assignment of hell in the name of Jesus.
Łamię ten rozkaz piekła w imieniu Jezusa.
Lord, we call for a creative miracle that you'd restore the vertebrae in the neck that has been devoured and destroyed.
Wołamy o cud stwórczy, by odtworzony został rdzeń kręgowy, który został pożarty lub zniszczony.
Let a creative miracle come now in the mighty name of Jesus.
Niech teraz nastąpi cud stwórczy w potężnym imieniu Jezusa. Raku, gromię cię w imieniu Jezusa.
Cancer, I rebuke you in Jesus' name.
Wszelki raku, rozpadnij, rozłóż się.
All cancer, dissolve.
Rozpuść się w potężnym imieniu Jezusa.
Dissolve in Jesus' mighty name.
W potężnym imieniu Jezusa.
Jesus' mighty name. Now, there's some people that you're praying for that had their problem in an accident.
Niektórzy z ludzi, o których się modlicie, mają problem w wyniku wypadku. Chcę, żebyście zgromili traumę.
I want you to rebuke trauma.
Dosłownie, chcę, żebyście zgromili ducha traumy.
Literally, I want you to rebuke the spirit of trauma. Just call it by name.
Nazwijcie go po imieniu.
I watched this for years.
Oglądałem to przez lata. Łamiemy ducha traumy w imieniu Jezusa.
We break the spirit of trauma right now in Jesus' name.
W imieniu Jezusa.
Jesus' name.
Mamy jeszcze 30 sekund, ale nie odchodź od osoby, o którą się modlisz.
Okay, you got about 30 more seconds. But don't leave the person you're praying for. No hit and run.
Dobrze.
Okay.
Dobrze wam poszło, proszę o chwilę uwagi.
You did good. Just give me your attention for a moment.
Nie odchodź od osoby, o którą się modlisz, ale zatrzymaj modlitwę.
Don't leave the person you prayed for, but do stop praying now.
Teraz.
<laughs> Sometimes we actually go pray past the Miracle.
Czasami w modlitwie omijamy cud.
It is true.
To prawda.
I'm serious, like driving past a restaurant.
Tak jak mija się restaurację. Do każdego, kto otrzymał modlitwę.
Everyone that just received prayer, I want you to try to do something.
Chcę, żebyście użyli wiary, robiąc coś, czego dotąd nie mogliście zrobić, po to, żeby stwierdzić, co Bóg właśnie zrobił.
Put faith into some sort of an action to find out what God just did.
Nawet jeśli wiesz, że trzeba to potwierdzić badaniem krwi, idź na to badanie.
Even if you know it has to be tested with a blood test or whatever, that's fine.
Ale teraz chcę prosić każdą osobę, aby podjęła jakiegoś rodzaju działanie po to, by potwierdzić to, co Pan właśnie uczynił.
Follow up with a blood test. But right now, I want every person to take some sort of action to find out what the Lord has done. And everyone that's just discovered Jesus healed your body, I want you to wave both hands over your head for about 15 seconds.
A każdego, kto właśnie odkrył, że Jezus uzdrowił jego ciało, proszę, żeby pomachał rękami nad głową przez około 15 sekund.
And the people who did the praying, look at this, they're already raising their hand.
A wy, którzy się modliliście, po prostu rozweselcie się przed Panem.
That's right. The people who did the praying, just cheer before the Lord. Come on.
Wow!
Wow.
Dobrze.
All right.
Dobrze.
All right.
Prawie się przebiliśmy, ale ciągle jest parę osób, które potrzebują przełomu.
We're almost through, but there's still some folks that need breakthrough.
Jezus usługiwał ślepemu dwa razy, zanim tamten mógł wyraźnie widzieć.
Jesus ministered to a blind man twice before he could see clearly. We owe it to people. We owe it to them to minister to them at least twice.
Jesteśmy winni ludziom, aby usługiwać im przynajmniej dwa razy.
That's why I tell people, don't just pray and then go.
Dlatego mówię ludziom, nie odchodź zaraz po modlitwie.
We used to just pray in tongues and then turn and walk away because I knew they weren't healed, but I didn't want to find out.
Niektórzy modlą się w językach, a potem szybko odchodzą.
So we just, you know.
Wiedzą, że osoba nie została uzdrowiona, ale nie chcą się tego dowiedzieć.
So <laughs> if the person you prayed for is healed, don't pray again because you might mess them up.
Jeżeli osoba, o którą się modliłeś, została uzdrowiona, nie módl się znowu, ponieważ możesz wprowadzić zamieszanie. Jeżeli mają coś innego, o co można się modlić, to ok.
If they have something else to pray for, that's fine.
W przeciwnym przypadku możesz powiedzieć, sam potrzebuję cudu w moim życiu, teraz ty módl się o mnie.
Otherwise, you might say to them, hey, pray for me because I need a miracle in my life as well, all right? Turn and pray one more time, then we'll wrap it up.
Pomodlimy się jeszcze raz i zakończymy.
We got about another minute or so to pray.
Mamy jeszcze około minuty na modlitwę.
If the person you prayed for is not 100%, pray again.
Jeśli nie ma 100% poprawy, módl się drugi raz. Wielu, bardzo wielu ludzi zostaje uzdrowionych za drugim razem.
Many, many, many people are healed the second time.
Błogosław Pana.
Bless the Lord.
Dzięki Ci, Jezu.
Thank you, Jesus.
Mamy jeszcze około 30 sekund, może 20.
Okay, <laughs> got about 30 more seconds, maybe 20. All right, you did good.
Okej, dobrze Wam poszło. Koniec modlitwy, wiecie, co trzeba robić, sprawdźcie siebie.
Go ahead and stop the prayer. You guys know what to do. Check yourself out.
Staraj się wykonać ruch, jakiego nie mogłeś wykonać.
Try to move in a way you couldn't move. If there was a tumor and you could feel it, probe to see if you can feel it.
Jeśli miałeś guza, którego dawało się wyczuć, sprawdź, czy nadal go wyczuwasz. I każdy, kto został uzdrowiony po tej drugiej modlitwie, niech pomacha rękami nad głową, abyśmy zobaczyli, którzy to z was.
And everyone that just got healed the second time we prayed, wave both hands over your head so that we can see who you are.
Tu jest jedna osoba, tam z tyłu druga.
We got one down here. We got back over here.
Pomachajcie jeszcze raz.
Just wait. Yeah, wave your hands again.
Dobrze.
All right.
Let's have everyone stand.
Powstańcie wszyscy, poproszę pastora Paula, żeby zakończył.
I'll have Pastor Paul come back on up and he can wrap it up.
Oto co chcę, żebyście zrobili.
Here's what I want to do.
Proszę o ciszę.
There we go.
Jest późna godzina, więc nie zrobię tego, co zamierzam zrobić jutro wieczorem.
The hour's late, so I'm not going to follow up like I like to tomorrow night.
Jutro usłyszycie świadectwa niezwykłych cudów, jakie się wydarzyły.
Tomorrow night, you will hear testimonies of extraordinary miracles that happened. You just will hear them.
Po prostu je usłyszycie. Nie przypominam sobie, kiedy po raz ostatni nie wydarzały się nadzwyczajne cuda.
I do not remember the last time. It's been years and years and years when there was no extraordinary miracle.
To było wiele lat temu.
It will happen again tomorrow night.
Jutro wieczorem one znów się wydarzą.
It's happened tonight.
Wydarzyły się dzisiejszego wieczoru.
But we're not going to take time for the testimonies.
Ale nie mamy czasu na świadectwa.
I'd encourage you to write it out, give it to the pastor, do something.
Zapiszcie je, dajcie je pastorom.
But everyone that has got healed tonight,
A do każdego, kto został dziś wieczór uzdrowiony.
everyone that got healed tonight, you tested yourself.
Potwierdźcie to dla siebie. Nie poprzestawajcie na własnym twierdzeniu.
You're not just claiming. I believe in claiming, but don't do it now.
Ja wierzę w moc deklaracji, ale w innych okolicznościach.
<laughs> Everyone that examined yourself and Jesus healed your body, I want you to wave both hands over your head.
Wszyscy, których Jezus teraz uzdrowił, pomachajcie rękami nad głową.
Put them, wave them high.
Wysoko.
Wave them high. Look around the room.
Rozejrzyjcie się po sali.
Look around the room. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Let's lift up a shout of thanks and praise.
Wznieśmy okrzyk dziękczynienia i chwały.
Bless the Lord.